Siemano, siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy znowu w Roblox Rivals, więc zaczynajmy! Gdzie ty jesteś?
Hejo!
Tu.
Jak tu się dopnęłam?
Dobra, chodź tu. Ui!
Ui! Jestem.
Ja też jestem. Co to jest? E, nie, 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 ja chcę to.
Co to? Korona?
E, ja nie chciałam areny. Ja nie lubię areny.
Ale jest.
Ja wiesz, że... Ty przecież wiesz, że ja nie lubię areny. Ty przecież wiesz, że ja nie lubię areny i mi na złość robisz, wiesz co? Wiesz co, żeby tak własnej siostrze na złość robić? Naprawdę. O. A! Jezus Maria, ale się wystraszyłam!
<laughs> Bo ja na tej mapce lubię się skradać.
Nie. Mm, ja też. Dobra. Yy.
Teraz dam ci forę. Okej.
Nie, nie dawaj fory. Teraz na pewno nie dawaj.
Okej.
Teraz tym bardziej nie dawaj fory, bo sobie włączyłam taką jedną mega, mega super broń.
Pompkę.
No.
Pompka jest super. A ile już masz życia?
No. Bardzo dużo.
A siedem to dla ciebie dużo?
Siedem. Siedem to mega mało. No. Oczywiście, że ci daję fory.
O. <laughs> Na pewno mi nie dajesz. Dobra, teraz gramy na serio, na serio.
A i widzowie, subskrybujcie nasz kanał, bo lecimy po sto subów.
Teraz gramy serio na serio, okej?
No to gram na serio, serio, na serio.
Jak ty? Dobra. Dałam ci akurat sorry, ale...
No na pewno nie. Miałeś mi grać na serio, więc wiem, że mi nie dałaś.
Dobra, teraz też gramy serio na serio.
Serio, na serio, dobra.
Ja nie mogę się ruszyć, o, już się ruszę.
Już się ruszyłaś?
Tak.
Ale w łeb dostała.
A ile masz życia?
Bardzo dużo.
<laughs>
<laughs> No nie, no, no miałam mało, no szukałam cię, no. No teraz, teraz wygram, teraz wygram.
Gramy na serio, na serio. No nie?
No to, no, no tak. Teraz wygram.
Teraz gramy serio na serio. Ciągle grajmy serio na serio, bo wtedy będzie ten.
No.
Troszkę więcej adrenalinki.
Hopa.
A ja hoppa. Nikt, nikt mnie nie znajdzie, jak nie będę trzymać akurat tej broni. O nie!
<laughs> Dobra, to było teraz dobre. To teraz było dobre.
Dobra. Dobra, dałam ci fory tak naprawdę.
No nie, miałyśmy grać na, naprawdę, więc mi nie dasz fory.
Dobra, teraz gramy serio na serio, na serio, na serio.
Okej. Serio, na serio, na serio, na serio.
Hmm.
Spoczko.
Hmm. Hmm. Nie wiesz, gdzie ja jestem. No nie no, nie no, nie no, nie no, nie no.
Tak, ale mi się udało, ale to było dobre.
Hmm. Hmm. Teraz dam ci fory może. Hmm.
Nie, nie dajesz mi fory i mi masz nie dawać fory, rozumiesz?
Jak wygrasz, to ci dam forę, okej?
Co?
Hmm. Jak wygrasz, to ja to ci dam forę.
Nie. Jak dasz, to znaczy, że nie umiesz grać.
No? He? Dałam ci forę, no.
To było fory? No, na pewno, Nina, na sto procent.
Dałam ci takie malutkie, słodkie forki.
To nie było fory.
A kochasz fory?
Nie, nienawidzę fory.
Dlatego ja właśnie cię zaatakowała.
Tak, dlatego właśnie przegrałaś, bo jesteś taka słaba. Dobra, daj dopasuj ponownie.
Teraz jakąś inną mapkę, może taką.
Ja bym chciała tą. <laughs> Nie, proszę, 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 nie!
Nie!
Nienawidzę tej mapy.
Ha, ta mapa musi być super, bo ja jeszcze w nią nie grałam.
Dobra, gramy tam bronią teraz na chwilę, a jak będzie tutaj się nam nie uda, to bronią to gramy pompką.
Pompka jest mega dobra.
Ui.
A zapomniałam, że ta mapa to to.
O nie, to jest to.
To najlepsze.
To jest, co, to jest to, co nie umiesz grać. A!
Bo ja kocham wskakiwać do tej zupki.
To coś zupki!
<laughs> No.
A to jednak bardzo lubię ko- tą grę, bo z nią znowu będę wygrywać. Ja bardzo kocham tą mapę, to z nią będę wygrywać. <laughs> Dobra, a co tu jest?
No a ja lubię wchodzić do tej zupki.
Aha, to jest odsłoń. To nie jest zupka.
Dla mnie jest.
Ale to nie jest zupka, kochana.
<laughs> O, to jest, jest to, jest to, jest to, jest to, jest to.
Nie!
Kocham wskakiwać do tej jednej takiej zupki.
To nie jest zupka.
<laughs> Ale ja myślę, że to zupa, no. no, no.
To nie jest zupa i to nawet nie wygląda jak zupa. To jest jakaś łomna.
Wygląda jak żeletkowa zupka.
Dobra, skoczyła.
To jest portal.
O kurde, Nina!
E, co?
E, coś na pewno.
Dobra, to ja...
A! A!
O, jak ja to... Ja nawet na ciebie nie chciałam celować.
Tu masz problem, Marlenie. Nie no, nie no, dobrze.
Dlaczego maślanka? No wiem, że tak, bo ja mówiła to no.
Co? Co? Dobra, dobra.
Maślana jest super.
Dobra, teraz się zabiję, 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 zabiję.
Nie, bo ja ciebie...
No, na pewno.
Gdzie ty jesteś? Skoczyłaś do tej zupy pewnie.
Nie.
E? To gdzie ty? Skakuję w... Hmm. Ma pomyśl, no ja ciągle będę skakiwać. No, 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 no.
No nie, no bo wcześniej, nie, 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 bo ja to miałam inaczej zrobić, ale już teraz wiem. Dobra, i zmieniam, zmieniamy broń. Opa, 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 opa.
Ale ty i tak wiesz, że mam trzy wygrane jeszcze dwie.
Spoko. Te dwie to ja na luzie, na, ja na luzie nadrobię.
Dwie? Dwie? Dwie?
Na luzie nadrobię te wszystkie moje wygrane. O nie. Kurde, muszę sobie naładować.
Co? O, tutaj. <laughs> Nie zadałaś mi ani jednej kropli życia.
No na pewno. Jak wygrałam.
Ale to dlatego, że miałam po prostu mało życia.
No ale to ja ci je zadałam.
Tak, teraz może ci dam forę, no nie.
Nie, jak mi dasz fory, to naprawdę. Nie, nie dajesz.
Co?
Nie dajesz fory, słyszysz?
O, to wiesz, jak Hmm, tym razem zrobię, zrobię ci małą niespodzianeczkę, no bo wiesz, że ja zawsze wchodzę do tej zupki.
O kurde, ja się... Dobra, te, teraz, teraz to miało inaczej wyglądać.
<laughs> Nie, bo ta zupka jest bardzo pyszna.
I dobra, bo mi kurde laguje. Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
O, jestem? Zlagowała ci, tak?
Tak, ale, ser ale serio mi zlagowało.
Ej, czekaj, bo ja sobie przeładowuję broń na tobie, no. No. A teraz wchodzę do zupki.
To wchodź.
Weszłam na
No i, no i co? No i pstro, bo ja cię teraz zabiję, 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 zabiję.
I tak naprawdę nie weszłam do zupy. Hmm?
<laughs> Weszłaś, widziałam.
Hmm. Wejdę. Wyszłam z zupy, wchodzę. Wyszłam! <laughs> Wiedziałam, żebyśmy były po prostu na równi.
No na pewno, Nina.
Nie chce mi się tak nudno sobą grać. Dobra, teraz się odpalam.
No to ja się teraz odpalam.
No, z tej zupki no, troszkę mnie to zmęczyło. No, ale...
Chyba zepsuta ta zupa.
<laughs> Dlaczego ty tutaj wyszłaś na moją część? O kurka, o kurka, no proszę, żebyś nie miała życia. Hmm?
Nie mieć życia to ty możesz tylko.
Nie, bo nie mieć życia to ja.
<laughs>
Tak, no widzisz? No przez tą zupkę jak się wpada.
Jeszcze sobie musiałam przeładować broń.
No to, to, to strzelaj.
No strzelam, strzelam, kochana.
Dla mnie to łatwe.
No na pewno jak ty, jak ty nawet we mnie nie trafisz.
Ha? Ha?
Miałam jeszcze ponad pół życia i ez.
Jeszcze tylko jedną masz.
No tylko jedną, a ty jeszcze dwie, haha.
Wychodzę do zupki za chwilkę. No, weszłam do zupki.
No to sobie wchodzi do zupki i mnie to nie obchodzi.
Weszłam do zupki. Weszłam sobie do zupki. I w takim razie, no wiesz, co musi być.
Serio weszłaś do zupki?
Tak.
To chodź na tej zupce. Znaczy na... <laughs> To nie jest zupka. Chodź na tym kamyku.
Nie.
No to w takim razie nie weszłaś.
Ale gdzie ja jestem tak naprawdę?
Wiesz, nie wiem, bo nie, nie widzę ciebie.
W kamyczku!
No teraz widzę.
<laughs> No bo jesteś ślepa.
No teraz widzę, powiedziałam. Dobra.
No, muszę być w tym domku.
Umrzesz, umrzesz.
Nie, bo ty przecież ty jesteś za oknem, wiem przecież. Dobra, teraz wchodzę do zupy. Mm. Trochę... No, nie znaleźć na kurka.
No serio, dlaczego ty tam... Dobra, uda się, uda się, uda się, uda. O, jest, jest, jest.
Muszę wejść na kamyk.
Dobra, uda się. To się uda, to się na pewno uda.
Ule.
To się na sto procent uda.
Jesteś tym, tym, tą, tą szafką. O, Jednak nie.
Przecież tutaj to nie jest kurde chowane albo zabij. Tylko ej, se, se, ty serio nie widzisz, że ja w ciebie strzelam? Czy ty jesteś jakaś, nie wiem, ułomna, czy co?
No.
Gdzie ty jesteś?
Może ci tu dam wygrać, co?
Mm, co ty zrobiłaś? Czy ty, czy ty gdzieś spadłaś?
No, fajnie. Czekaj.
Jest!
Ty wygra!
Tak, ja wygrałam.
Właśnie.
Dobra, ja chcę to.
No ja chcę tą. Nie to!
<laughs> I tak, i tak też to.
Nie! No to przez ciebie, bo ty mi naciskałaś.
Jest! Dobra, ja, ja już <laughs> nie, to nie przesadzę.
Losowa?
A ty, ty, ty tutaj, ty tutaj podobno znasz jakąś świetną kryjówkę.
O nie. No to znam, bardzo świetna.
Dobra, dzisiaj, dzisiaj mi idzie lepiej niż ostatnio, tak? Bo ostatnio z tobą cały czas przegrywałam, a teraz się udaje.
No tak kryjówkę tutaj gdzieś. Musi się znaleźć.
No nie. Kurde, co ja robię?
Ja nie mogę ci tej kryjówki pokazać, co bo to
Dobra. Dobra, ja nie wiem. Ui, dobra, teraz Nina tutaj dajemy i ten. I teraz tutaj, nie?
Skoczna laguna.
No tak. No i widzowie, jeżeli chcecie więcej tych odcinków, to piszcie, to piszcie w komentarzach.
Hmm? Co jest? O co chodzi? Ja szybko wskakuję.
No to wskakuj. <laughs> Ale żeś przegrała? <laughs>
Ale jak co?
No tak to.
Ha, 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 ha. Ja z tobą wygram. Tym razem, tym razem idę do mojej kryjóweczki.
Nie, bo ja z tobą.
No wcale nie jest mi to przykryte, ale bardzo fajna.
No właśnie widzę, jaka fajna.
<laughs> Bardzo fajna i mi nie umiesz wygrać.
Dobra, teraz zmieniamy broń i gramy na serio, a nie kurde jak nie wiem.
A teraz ja wciskam losową broń. O kurka, mam karabin.
A tutaj hopa, hopa, hopa.
Mogłam jednak nie dawać tej losowej broni, bo mam karabin.
Nie, akurat karabin jest spoko.
A może z tobą wygram?
No na pewno nie. O kurde. I tak, i tak ze mną nie wygrasz, bo teraz się odpalę.
A ja sobie daję pompkę, nie mogę już tak grać.
Nie, co ja zrobiłam? O nie. Dobra.
Moja pompka jest kochana.
Okej.
Spotykamy się na trampolinie.
Okej.
Bo ja już jestem. A skąd do mnie strzela? Miałyśmy się spotkać na trampolinie.
No ja jestem tak jakby trochę na trampolinie, nie? Tak prawie, że.
<laughs> Idziesz do mojej kryjówy, tak?
To nie jest swoja kryjówka. Mówiłam, że się odpala. Mówiłam!
Ale ja mam trzy wygrane, a ty? To słabe. Dwie.
<laughs> O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Muszę sobie chyba włączyć karabin codziennie.
Codziennie.
<laughs> Mm, bo karabin jest bardzo mocny. Jak na pierwszakową broń karabin jest mega dobry.
No jest. No tak szczerze to rel.
Jakbym go kupiła za czterdzieści robuxów, to rozumiem, ale
Dobra, teraz cię... O nie!
Dzięki, że mi dałaś przeładować broń.
Ja też sobie przeładowałam broń.
A! No to przez to, że sobie ją przeładowywałam.
<laughs>
No masz dalej te słabe trzy.
No, mam trzy i ty masz trzy.
Zaraz się okaże. No może mam teraz karabin.
Yy, a ja mam pompkę.
Hmm? Pompę?
Tak, pompkę. Dobra.
A gdzie jesteś? W centrum Katowic.
Co?
<laughs>
Nie wygrasz, kochana, nie wygrasz.
Ja wygram.
No bo, bo mi przeładowywała się broń!
<laughs> A teraz mam cztery. Jeszcze jedna.
Dobra, muszę... Nie, bo ja wygram.
Dobra, zabieram karabin.
Ja wygram!
Nie, bo ja bo mam karabin.
No na pewno.
A z karabinem się dobrze poradzisz. Hmm.
Wiem.
Jesteś w centrum Katowic. Hmm.
Nie, nie jestem w centrum Katowic.
Mm, to gdzie? Hmm. Centrum Katowic jest głupie.
Nie. Dobra, hoppa. O nie!
Hmm? Mm, jesteś pod mostem.
Uciekać! Dobra.
To.
Muszę przeładować broń, przeładować broń, przeładować broń, przeładować broń, przeładować broń.
Nie mogę cię trafić. No, zaraz będziesz miała model. A ja będę... Wiem, że ty jesteś pod tym mostem.
A! A!
<laughs> No, nie mówiłam, że się odpalam.
Dobra, niech już będzie. Dobra, widzowie, w takim razie kończymy ten odcinek. To pa, kochani!